To twoja wina, twoja wina.
Dzień dobry bardzo.
Cześć.
To jest Daniel, jestem Wojtek, jesteśmy z zespołu Video. Prawdopodobnie możecie już z naszych twarzy wyczytać, że to nie jest nasz pierwszy dzień w trasie. Zatem, jeżeli w Busku Zdrój mam przetrwać koncert, muszę sprawdzić, czy Daniel zabrał wszystko, co pozwoli nam przetrwać. Czy mamy wodę?
Mamy wodę, mamy jedzenie.
Czy mamy chusteczki?
Mamy chusteczki i ręczniki nawet.
Czy mamy napoje alkoholowe?
Być może.
Być może, bo jesteśmy w pracy. Nigdy się tego Państwo nie dowiedzą. Chyba że przyjdą lub przyszli na nasz koncert. Do zobaczenia.
Ty znów odchodzisz. Dobiłaś mnie kolejny raz. To ze mną jest coś nie tak, bo ledwie się pozbieram, znów czekam, kiedy to zrobisz. W górę! To twoja wina, twoja wina. Bez happy endu, smutny finał. Wciągasz jak wideogra, kradniesz mój najlepszy czas i znów. To twoja wina. To twoja wina, twoja wina. Bez happy endu, smutny finał. Wciągasz jak wideogra, kradniesz mój najlepszy czas i znów. To twoja wina.